Mecz był na pewno bardzo wyrównany, co o czym świadczy tiebreak. No, dzisiaj nieznacznie okazali się lepsi nasi przeciwnicy. Gratulujemy im i co? I szykujemy się na następny mecz nasz domowy z Olimpią Sulęcin. No, jest, jestem bardzo zadowolony z tego, że no, miałem okazję gry. Szkoda, że akurat w takim wypadku jak wypadł Szymek Bereza nam troszeczkę na krótki okres, ale myślę, że dałem z siebie sto procent. Wiadomo, że pewne niedociągnięcia są, ale będę nad tym pracować wraz z teamem. To jest dla mnie coś niesamowitego naprawdę, no wyjść w tiebreaku i ze stanu chyba bodajże trzynaście siedem czy trzynaście osiem, posyłać zagrywki po, ponad na pewno sto kilometrów na, na godzinę i to jeszcze po prostu do linii między, no dla mnie to jest coś nieprawdopodobnego. Kurczę, na pewno wydaje mi się, że w niektórych momentach byliśmy bardzo kreatywni. Fajnie dzisiaj wychodzi nam w późniejszych etapach właśnie pipe. Mało tego raczej gramy, raczej skupiamy się na skrzydłach. Środki dzisiaj też funkcjonowały bardzo dobrze, także jestem z tego na pewno bardzo zadowolony.